Słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale ta seria bije wszystkie możliwe rekordy na moim kanale, więc okej. Skoro już się oglądacie, skoro już tu jesteście, zostawcie łapkę w górę, zróbmy jak najwięcej łapek w górę pod tym filmem, ile się tylko da, a ja startuję, a raczej kontynuuję w naszej serii z Passpartout. Dzień dobry, nie wiem czy się przywitałem, z tej strony Czoklet, witam w trzecim odcinku. No i słuchajcie, w poprzednim odcinku dostaliśmy zupełnie, zupełnie nowy gabinet, a raczej pracownię, więc zaraz zobaczymy, czy to nam pomoże zyskać dużo więcej pieniążków niż normalnie. W tym odcinku nie będzie jeszcze tabletu graficznego, będziemy na razie rysować myszką, a to tylko dlatego, że zgubiłem moje pudełko z kablami. Tam był kabel od tabletu graficznego, ale był też tam kabel od mojej golarki, dlatego jestem nieogolony, dlatego mam taką paskudną brodę. Dobra, słuchajcie, bez gadania, bez gadania, trzeba coś narysować, trzeba narysować coś pięknego i ogólnie z tego co widzę, to mamy chyba jakieś nowe możliwości rysowania, czy mi się wydaje. Mamy pióro, piórem możemy tak delikatnie robić, zobaczcie. A to jest zwykłe. Dobra, czyli możemy użyć pióra do narysowania czegoś ładnego. Może na razie zamalujmy to wszystko. O, w ogóle można wyczyścić, o. To będzie najlepszy sposób. I teraz, co by tu narysować? Bardzo dużo osób pod ostatnim odcinkiem pisało, żeby zrobić coś prostego, więc jakbyśmy zrobili po prostu prosty obraz, nie wiem, złożony z jakichś kropek albo coś takiego. Co wy na to? Zróbmy pyk, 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 pyk. Jakieś takie dziwne wzory z kropek zróbmy. Powiedzmy o. I kilka takich kresek na przykład. Czy to sprzeda się w ogromnej ilości pieniędzy, czy to po prostu będzie mogłeś się bardziej napracować ten obraz, dam ci za niego 2,50. Powiedzcie mi, czy ten obraz wygląda wystarczająco drogo? Wydaje mi się, że to wygląda jak jakaś taka, nie wiem, ktoś by to mógł nazwać manifestacja jakiegoś czegoś, jakieś bardzo ważnego odczucia, czy coś w tym rodzaju. Ja to myślę, że to będzie drogie. Ja to stawiam, słuchajcie, w naszej ramce i ktoś sobie będzie mógł to oglądać i może kupić. Nazwijmy to Le XXX Manifestation. <laughs> Le XXX Manifestation. Niech tak będzie. Zobaczymy, może ktoś to kupi. W sumie wziąłbym się od razu za kolejny obraz, ale... Jejku, jakie tu ludzie w ogóle chodzą! Co to jest? Elizabeth! Podoba mi się. 560. Czy to jest wystarczająco dużo jak na obraz? Może więcej. No dobra, nie wiem, ile są w stanie dawać ludzie tutaj mieszkający, więc okej, niech będzie. 581 może być. No dobra, XXX Manifestation został sprzedany, więc trzeba narysować coś. Tym razem to musi być najbardziej prestiżowy, najbardziej drogi i ekskluzywny obraz, jaki można sobie wymarzyć. Jedyna rzecz, jaka mi przychodzi do głowy, która jest prestiżowa, to Lord Kruszwil. Rysujemy Kruszwila. <laughs> No dobra, możemy <laughs> narysować Kruszwila. Narysujmy Kruszwila, zobaczymy, czy dzięki temu <laughs> nasz obraz zostaje sprzedany za ogromną ilość pieniędzy. Dobra, zacznijmy może od tego, że zrobimy mu prestiżowe szare tło. Prestiżowe szare tło i musimy narysować prestiżowy teraz jakiś kolor skóry. Najbardziej prestiżowy kolor skóry to jest taki, bo chyba tutaj nie ma zbytnio w ogóle takiego koloru cielistego. Tak jak wiecie, zawsze była kredka w kolorze skóry, jak się rysowało rysunki jakiekolwiek. Zawsze jest kredka w kolorze skóry, tutaj nie ma. Więc musimy sobie radzić. Dobra. Kruszwil ma powiedzmy takie troszeczkę włosy postawione. Proszę bardzo. Chyba grzywki nie ma. On ma czoło widoczne. Proszę bardzo. O! O, mamy piękne włosy. Teraz trzeba zrobić jedno ucho. Trzeba zrobić drugie ucho. Elegancko. Słuchajcie, normalnie idzie nam perfekcyjnie. Zobaczcie, przecież to jest wykapany Kruszwil. Jeszcze trzeba mu szczękę zrobić bardziej taką... O! Bardziej zaostrzoną. Perfekto! Dobra, on musi mieć jakiś bardzo prestiżowy wyraz twarzy. Jaki może być prestiżowy wyraz twarzy? Jedyne, co mi przychodzi do głowy, to wyraz twarzy Trumpa. Trump ma taki bardzo prestiżowy wyraz twarzy, więc możemy zrobić, że Kruszwil... Zróbmy Kruszwila, który mówi China. To będzie najbardziej prestiżowa poza, jaką może sobie wyobrazić. Tylko żeby mówił China, musi mieć chyba zaciśnięte zęby, proszę bardzo.
O. No dobra, chciałem tu jeszcze jakoś zrobić, żeby te usta wyglądały jak... Ale nie da się, nie ma po prostu takiego koloru, żeby móc cieniować kolor skóry, więc zajmijmy się może oczami. Ja proponuję oczy w stylu kawaii anime. Proszę bardzo, jedno oko. Drugie oko. O. Zróbmy mu tutaj, zróbmy mu rzęsy. O. Proszę bardzo. Perfekcyjnie. I teraz źrenica jedna. Źrenica druga. Jakiego koloru Kruszwil ma oczy? Nie mam pojęcia. Powiedzmy, że niebieskie. O! Perfekcyjnie. Zróbmy, że się jeszcze rumieni. Proszę bardzo. Piękny. No, czy on nie wygląda jak Kruszwil? Dla mnie to jest idealny, perfekcyjny Kruszwil. Więc trzeba mu teraz zrobić szyję. Zróbmy szyję. Zróbmy, powiedzmy, o, kawałek ramion. Super. Perfekto. I musi mieć teraz jakiś bardzo drogi strój. Jaki jest prestiżowy, drogi strój? Słuchajcie, nie mam pojęcia, jakie logo mają bardzo drogie marki ubrań. Wiem chyba, że Louis Vuitton ma L i V, coś takiego. Tak mi się wydaje, więc... O, jeszcze takie, wiecie, o, takie coś musi być. L, V, proszę bardzo. Dobra, mamy, słuchajcie, koszulkę Louis Vuitton. Ja bym mu jeszcze zrobił złoty łańcuch, bo złoty łańcuch to jest oznaka bycia super bogatą osobą, proszę bardzo. Wiecie co? Ten Kruszwil to wygląda troszkę, jakby bardziej na coś spojrzał i się tak zawstydził, taki wiecie, aha, aha, baka. <laughs> Więc zróbmy, że jeszcze ma serduszka, o. Powiedzmy, że Kruszwil właśnie zauważył najnowszy model Ferrari i pomyślał sobie, ojejku, chcę mieć taki model Ferrari, zobaczmy. O, powiedzmy, że Kruszwil właśnie zauważył wielką kupkę pieniędzy leżącą na chodniku. Proszę bardzo. Perfekcyjnie. Słuchajcie, ten obraz sprzeda się za dosłownie miliony, miliony dolarów. Proszę bardzo. Zapisujemy Le Kruszwile. Le Kruszwile.
1400? Znaczy wiedziałem, że prestiżowe obrazy mogą się sprzedać za dużo, ale 1300, nie, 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 gościu, gościu, nie, nie, nie. 1400 co najmniej, więc jeśli chcesz kupić taki prestiżowy obraz, to musisz jednak troszeczkę więcej z tej swojej kieszeni wyciągnąć, okej? A my może zajmijmy się jakimś kolejnym obrazem. Tylko jakim? Chwila, co? 1700? A może więcej? 1000... Moi drodzy, bier tego Kruszwila, bier go sobie, bier. Bier, ziomeczku. Ale mam pomysł. Słuchajcie, a co jeśli zahipnotyzujemy naszych kupujących? Zrobimy jakiś hipnotyczny wzór i kupujący będą zahipnotyzowani i będą wydawać ogromne ilości pieniędzy. To jest świetny pomysł. Słuchajcie, Czoklet, jesteś geniuszem. Proszę bardzo. Musimy zrobić hipnotyczny wzór, więc... Proszę bardzo, już się czuję zahipnotyzowany przez ten wzór. O proszę. Cudownie. W ogóle powinienem to robić chyba tym piórem. Tak mi się wydaje, że to pióro chyba dużo lepiej by zrobiło to. No dobra, wiecie co? Wyszło mi takie trochę bardziej logo Ubisoftu niż wzór do hipnotyzowania ludzi, ale myślę, że to i tak, i tak zadziała. Zobaczcie, zrobimy sobie jeszcze pyk w ten sposób. I tu jeszcze brakuje jakiegoś fajnego znaczka. O! Ej, to wygląda całkiem ładnie. Ej, to wygląda jak jakieś fajne logo albo coś takiego. To może teraz jeszcze ja bym tutaj zrobił takie mniejsze zawijasy. Zróbmy takie mniejsze zawijasy niżej. W razie gdyby ludzie nie zostali zahipnotyzowani, to te zawijasy im pomogą. Tu bym jeszcze pociągnął trochę dalej. Super. Wiecie co? Ja się już czuję zahipnotyzowany. Ja czuję taką ogromną potrzebę dania łapki w górę pod tym filmem. Wy też czujecie? Jeśli czujecie, to możecie dać łapkę w górę i na przykład napisać w komentarzu, że czujecie taką ogromną potrzebę, bo ja czuję ogromną potrzebę. Ale wiecie co? Myślę, że nasz obraz jest gotowy. Nasz obraz jest gotowy. Dej mnie pieniądze! To jest bardzo delikatne, podprogowe, bardzo delikatny, podprogowy przekaz, aby dali mi pieniądze. Dej mnie pieniądze. Proszę bardzo, zapraszam. To pomoże mi w sprzedaży domów.
Ty chcesz wykorzystywać moją hipnozę na sprzedaż swoich domów? Nie, gościu. Koniec. Wypad. Wynoś się. Wynoś się tam. Tam są drzwi. Tam są drzwi, proszę sobie wyjść. To jest hipnoza, żeby ludzie mi dawali pieniądze, a nie dawali tobie pieniądze, gościu. Dobra. Słuchajcie, musimy jakiś ostatni chyba fajny obraz zrobić dzisiaj. Co by tu narysować? Chwila, to jest Don. Czy to jest Donald Trump? Don, czemu nie kupiłeś swojego własnego obrazu? Narysowałem dopiero co Kruszwila, który robił China. Więc ja nie wiem, gościu, ja nie wiem. Może więcej coś dasz. Ty się... No dobra, ty przynajmniej nie chcesz sprzedawać domów przez ten obraz. Więc proszę bardzo, kupuj. To jest twoje. A teraz, moi drodzy, burza mózgów, co narysować? Wiecie, co w sumie możemy namalować? Możemy namalować to, co widzimy, czyli nasze studio. W sensie nasze pomieszczenie, naszego żabola, jakieś tutaj rzeczy. Chociaż podejrzewam, że zbyt dużo rzeczy tutaj nie będzie, się nie zmieści, nie będzie widoczne. Ale spróbujmy narysować jak najbardziej szczegółowe studio. Myślę, że to będzie fajny challenge. Tylko czy mamy wszystkie kolory odpowiednie? Mamy kolor podłogi, mamy kolor ścian. Ej, mamy wszystkie kolory, które potrzebujemy. Dobra, w takim razie myślę, że damy radę. Uwaga, robimy sobie podłogę. Okej, to jest nasze pomieszczenie. To teraz tak, tu są 4 ramki na obrazy. Jedna, druga, trzecia, <laughs> trochę nierówno. Czwarta, spoko. 4 ramki na obrazy. Tam w rogu wisi jakaś tablica, więc postawmy tutaj tablicę. No i przede wszystkim tutaj mamy sztalugę. Więc zróbmy sztalugę z obrazem, proszę bardzo. Jakiś trójnóg czy coś. Tu może sobie stać obraz. Na obrazie jeszcze nic nie ma. Okej, super. Póki co nam idzie bardzo dobrze. Tutaj w rogu stoi drabina, więc zróbmy drabinę. Pyk, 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 pyk. Elegancko. A obok drabiny trochę mi tutaj zasłania ten obraz. Czy mogę jakoś przesunąć widok? Nie mogę. Tu stoją jakieś inne obrazy oparte na kubkę, chyba jakieś jest biurko albo jakiś kredens. Więc powiedzmy, że tu jakiś kredens stoi. Możemy go w sumie zamalować trochę grubszym pędzlem. Super. Nawet nie wiem, co to jest, nie widzę. Ale postawmy, że tu stoi kilka pustych obrazów opartych o ścianę.
Bo tak chyba jest. Więc pyk, jeden obraz. W tle może być drugi obraz. Elegancko. No i tam jeszcze może być z tyłu trzeci obraz. Dobra, tu jest kupka obrazów. Teraz przed nami powinien być stół. Więc namalujmy stół. O. Tutaj. Zaraz przy samej ścianie. Powiedzmy, że ten stół ma nogi, elegancko. Pod tym jest bardzo dużo pomarańczowych kartonów. Więc pomarańczowe kartony niech sobie stoją. Proszę bardzo. Dużo pomarańczowych kartonów. I jeszcze są jakieś obrazy. Tylko te obrazy są takie kremowe, a nie białe. A, bo to jest od drugiej strony obraz. Ok. Tu mamy obrazy. Perfekcyjnie. Dobra. Mamy kolejny regał. No dobra, to ten regał wygląda bardziej chyba fioletowo. Więc postawmy ten regał tutaj. O, niech on będzie fioletowy, żeby wiecie, żeby się troszeczkę w obrazku więcej kolorów zmieściło. Będzie dużo przyjemniej. O, regał. Chociaż ten regał, wiecie co? Ja bym go jeszcze pokazał, że ten regał ma tutaj takie szafeczki. Dobra. Jest dobrze. Jest dobrze. Za regałem ciemnogranatowy pojemnik na jakieś łatwopalne substancje. Nie wiem, co on tam trzyma, pewnie jakąś bombę. Proszę bardzo. Jest jakiś dziwny pojemnik, a na stole mamy kasę. Na stole mamy kasę, w którą wbijamy sobie pieniążki. W ogóle musimy sprawdzić, ile mamy pieniędzy, bo chyba jesteśmy już w miarę bogaci, skoro zarabiamy tyle pieniędzy z obrazów. Tu jest kasa. Obok kasy są jakieś pojemniczki, pewnie z kolorkami różnymi. To zróbmy, że one są kolorowe. Różne fiolki. Pyk, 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 pyk. I pędzle. Dobra. Mogą być pędzle na przykład. Pędzelele mogą być takie. I tutaj takie. I one są w słoiczku. Słoiczek może być taki. Słuchajcie, wychodzi nam. Jest dobrze, jest bardzo dobrze. Ostatnia rzecz, jaką bym tutaj zrobił, to może księżyc? Okej, moi drodzy, chyba udało mi się namalować w miarę okej naszą pracownię. No tu jeszcze mógłbym zrobić jakieś wzorki na tej, nie wiem, co to jest, boazeria czy coś takiego, ale nie. To jest prosty, ładny rysunek naszej pracowni i myślę, że jak go teraz postawimy i nazwiemy go jakoś ładnie, postawmy go tutaj. Tu chyba jeszcze żadnego obrazu nie wstawialiśmy. Nazwijmy go Le Pracownie.
I czekamy, słuchajcie. Czekamy, aż ktoś... Tu jeszcze grzejnik był po tej stronie. O nie, tu jeszcze dużo rzeczy było. Dobra, nieważne. Nieważne, nie widzieliśmy tego. Dzień dobry. Za ile? 1600? Jakby 1800 było... 800? 900! Proszę bardzo, proszę bardzo, proszę bardzo, proszę brać, dziękuję bardzo. Le pracownie sprzedany. Spójrzmy, ile mam pieniędzy. Obsesja Passpartout na temat szczegółów przyciągnęła uwagę szlachty miasta. Na razie... Na razie co? Na razie jeszcze mnie nie odwiedzą, czy na razie mamy rysować? No i nie żeby coś, ale pragnę zauważyć, że mamy 5700 euro? Czy dolarów? Czy jaka to jest tam tutaj nasza waluta? Ale dobra, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli wam się podobało, oczywiście łapka w górę, w komentarzu napiszcie propozycje na jakieś wasze pomysły, co mógłbym namalować, co mógłbym narysować. Od kolejnego odcinka postaram się znaleźć kabel od tabletu, żeby móc go <laughs> użyć. Wtedy może nasze rysunki będą jeszcze ładniejsze. A póki co, dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!